Już ruskich słychać. Potrzebuję wsparcia. Też wsparcia potrzebuję, ale co zrobię? Nic nie zrobię. Trochę przestrzeliłem tym granatnikiem.
Bierzcie go! Przełażą przez mur!
Koniec, tyle. I nagle znowu taka cisza, którą przerywa wybuch ładunków wybuchowych. No jak tak lata, to na pewno w niego trafię. Kurde, zatrzymał się, akurat musiałem wystrzelić. No weź tak do mnie nie strzelaj tym, kurde, bo nie chcę mi się tego powtarzać. No i pewnie, do nikogo innego nie będzie strzelał, tylko do mnie. Tak, lebek. D. No aż te śmigłowce denerwujące. Jeszcze mi się ścięło trochę. Wybaczcie za tą nieporadę.
Niezły strzał, Marlow. Oddajcie im! Atakujcie te cele! Jest jeden! Przełażą przez mur!
Skończyła mi się amunicja. I jakie armaty fajne. O, co tu jest? I cisza znowu. No i teraz nadleci znowu ten śmigłowiec. Pieprzony. Oj. Teraz mu się nie da. Masz. Żryj piach pustynny. Pustynny. Cholero.
Dobra. Co robić? Kiedy poruszy się igła, obrócić klucz. To pokrętło. O kurde! Udało się. W armii pokażesz, na co cię stać. Hej! Jeśli coś się stanie, no wiesz. Niech mnie pochowają w pięknym Arlington. Na stadionie Cowboys. W Teksasie.
Cowboys. I my jedziemy z majorem. Czy tam z kapitanem. Do następnego punktu. Mhm. W lewo się da? Aś. No co to, jakaś latarnia morska czy coś?
Kurczę, mi się chce od tego całego piachu.
<laughs> Napij się.
Dobra, uwaga, mogą być zaskoczeni. Tutaj!
Oj.
Musimy się stąd wydostać!
Sniper! Ghost Warrior. Buu. Kurde, przestanie się w końcu. Kurzy się i nic nie widać.
Trafiłeś w cel.
Trafiłeś cel. Ja zawsze trafiam w cel.
Ale headshoty lecą. Jeszcze jeden. On ten sam. Co to ma znaczyć, ja się pytam? Ten? A tamten major, czy tam porucznik, czy tam kapral, czy ktoś tam dowódca idzie za nami? O, sierżant właśnie. Jak muchy. Beczki, beczki. Oj. Snajper krycie. Dlaczego to było słychać tego? Pazury. Skoro pazury tu nie ma.
Wygląda na to, że tamta
Zamieńmy sobie tutaj na snajperkę.
ścieżka prowadzi do anteny. Kurde, jeśli ktoś nas zauważy, do samego końca nie będziemy mieli gdzie się schować.
Lewe ramię. Dobra, wsiadaj. Kosimy wszystko po drodze.
Tutaj!
Oj. Ale farcie. Tam ktoś do nas strzelał z góry, widziałem.
Widzę pomieszczenie kontrolne. Whitwater miał rację.
Oj, oj, oj. Skakuj.
Rozbiec się!
Tam przez to się przestrzelić nie da. Gdzie tu jest snajper?
Snajper!
No tak, tylko gdzie? Dobra. Jechać snajpera.
Dobra. Wiem, że to jeden z tych przycisków.
Jasny gwint, trzeba się było dokształcać. Może nawet PowerPointa bym się nauczył.
PowerPointa. Ha.
A teraz jazda mi stąd. Dalej sam sobie poradzę.
Ty sobie sam poradzisz, ale ja sobie sam nie poradzę. No ale dobra. Gdzie mam jechać? Oho. Trochę mi się spadło. Dawaj, dawaj. Niestety, każdemu się zdarza spaść, prawda? No nie, nic przez ten kurz nie widać. Ja ciesz, o. Jest. Ale drift. No to sobie pojeździliśmy. Już się więcej nie chce jeździć.
Marlowe, tak trzymaj! Ustawiłem wszystkie, więc powinieneś widzieć statek na mapie taktycznej. Ciągle musimy tu je dostrajać, więc statek musisz znaleźć sam. Bez paniki, kolego.
Jeszcze będziemy jeździć samochodem, ale ten odcinek będzie chyba strasznie długi, nie wiem czego na dwa nie rozdzielę. No jest jakiś statek. Hahaha. Wiedziałem, pamiętałem, że coś tam tu trzeba było strzelić, ale niedokładnie wiedziałem, o co chodziło. Nieważne, jak ważne, że się udało.
Super!
Super.
Co to mi tu...
Tak znalazłem się na statku, który zaginął, szukając czegoś, co powinno pozostać pod ziemią.
Oj, niechcąco przewinąłem filmik, wybaczcie. Ile wybuchających beczuszek. Aha. Kurde. Prawie, że Tomb Raider.
Dobra, co widzisz? Marlow, co tak zamilkłeś?
Chodzi o operację Aurora. Wydaje mi się, że znalazłem jej część.
Co? Co? O kurde, sierżancie, dajcie mi mikrofon. Okej, Preston, mów. Albo nie, nie, zaczekaj chwilę, niech Aguirre też posłucha.
Ta. Wygląda na to, że o fakcie posiadania przez Japończyków technologii skalarnej wiedzieliśmy już w 1943. Operacja Aurora była misją samobójczą. Posłaliśmy tych ludzi na pewną śmierć. Wszyscy zginęli. Wyatt. Faraday.
Wyatt? Rząd o tym wiedział.
Ta. Określili nawet spodziewaną liczbę ofiar. Musieli wiedzieć, do czego ta broń jest zdolna. Czekaj.
Dobra. Sprawdź ten kod. Sierra Foxtrot 1079.
To prefiks armii amerykańskiej, poza naszym zasięgiem. Ile jeszcze?
Trudno powiedzieć. Tylko jeden.
Zabieraj to i jak najszybciej się wynoś. Teren jest zbyt gorący. Wycofujemy naszych ludzi.
Zrozumiałem.
Koniec misji? Tak. Nie zostawiamy nikogo. Następna misja to już w następnym odcinku. Trzymajcie się na razie i do usłyszenia.